No, po raz kolejny pszczółki weszły wszystkie, minęło, minęła y, gdzieś około godziny, pszczółki weszły wszystkie do środka, na dole też nie ma ani jednej. Spokojna pszczoła. E, jakby to sfilmować, tak wygląda w porównaniu do mojej dłoni. Wylotek jest zmniejszony w tej chwili gąbką, muszę zrobić coś, muszę zrobić jeszcze, żeby przytkać ten otwór. Było, było, ale, ale po prostu się wybyło, zginęło gdzieś i trzeba dorobić jeszcze jeden. Też taki naturalny, z wywierconym otworem okrągłym. Włożymy. No, tutaj ten otwór, do, przez który można zaglądać, zamaskowałem. Ok. Pszczółki się oblatują. Ciekawe, czy, czy polecą jeszcze dzisiaj, przyniosą jakiś pyłek, czy, czy już jeszcze nie, raczej chyba nie, bo nie ma gdzie składać, to po co im pyłek. Ale, ale muszą się oblecieć, muszą przynieść coś jeść, bo zostało im na dwanaście godzin, także one muszą coś nektaru przynieść, podzielić się z siostrami. Żadnego pokarmu nie dostaną, ramki, ramki z czerwiem też nie dostały. Myślę, że się zagospodarują, zostaną tutaj. Co to jest za pszczółka? Patrzę, też jest e, żółta. Chciałem czarną, nie ma. No jest niby karnika, ale jest karnika mieszana, buckfast. Buckfast jest zresztą w środku. Także tyle tylko, że jest naprawdę niesamowicie. O, popukam. Żadnej reakcji. Koło wylotka można pukać, nic się nie dzieje. Okej. Nie będziemy im przeszkadzać. Ja jadę, muszę zrobić jeszcze dzisiaj przegląd dwóch rodzin. I to będzie koniec. A i przełożyć larwy na królowe. Także no dziesięć dni to wyjdzie gdzieś tak na środę, czwartek. Za dziesięć dni do, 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 jak to się nazywa, izolowania. Ok. No, życzę wszystkiego miłej niedzieli. Do zobaczenia.